Ładowanie auta elektrycznego z gniazdka domowego. W tym przypadku Opel Mokka E. Tutaj mamy ładowarkę. Power jest i teraz change. Podłączamy, tu idzie drugi kabel do samochodu. Akurat w tym wypadku mamy tutaj, gdzie jest zawsze wlew paliwa. Bierzemy ładowarkę, ściągamy zaplecz, zawleczkę, zaślepkę, przepraszam. O, jedną ręką mi ciężko, o, dobra. I po prostu wkładamy i pokazuje nam, że zaczęło się ładowanie. Na ładowarce też nam pokazuje, że ładowanie przebiega, lampka mruga. Jeśli jest jakiś błąd, to wyskakuje tutaj. I teraz w samochodzie nam też się pokazuje kontrolka. Pełne naładowanie za dziewięć godzin. dziewięć godzin ładowania, przy czym bateria była naładowana w siedemdziesięciu procentach. Więc niestety ładowanie z gniazdek domowych jest, jest yy, yy, czasochłonne. dziewięć godzin trzeba naładować trzydzieści procent baterii. Więc najlepiej sobie jechać gdzieś na miasto, jakąś przejażdżkę zrobić i za każdym razem się przyjeżdża do domu i auto stoi, podpinać, żeby się to auto doładowywało. Bo jeśli rozładujemy na maksa, to trzeba około trzydziestu godzin, żeby w pełni naładować samochód. Więc tak to wygląda. Tutaj akurat ja mieszkam w domu, więc, więc zostawiam sobie, więc zostawiam tak sobie tą ładowarkę piętą i w każdej chwili ją mogę teraz wyciągnąć. Natomiast jak zamknę samochód, za, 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 załącza się blokada i tej ładowarki nie mogę wyjąć. To jest taki patent przed złodziejem. No i zostawiamy, idziemy do domu. Rano wstajemy, auto mamy naładowane w stu procentach. Dzięki.